Mam skierowanie na prześwietlenie płuc.
Doktor Łuczak z panem rozmawiał i pan wie o tym, że obowiązuje maseczka.
Proszę panią, y, ja mam... Y, ja mam...
To nas nie obowiązuje.
Chwileczkę, chwileczkę. Proszę nie zamykać. Odmawiacie mi, odmawiacie mi leczenia? Proszę mi to napisać na piśmie. Ja tutaj mam zaświadczenie, że nie mogę nosić maski z, o, zgodnie z prawem obowiązującym w Polsce. Proszę się z tym zapoznać i proszę wykonać to, co do was należy. Jestem po ciężkiej chorobie, muszę mieć jak najszybciej zrobione prześwietlenie płuc i panie mi tego odmawiają. Jeżeli odmawiacie, to proszę mi to na piśmie dać. Wszystko to robią za kasy. Są przekupieni, nie leczą ludzi. Lekarz odmawia wypisania na receptę lekarstwa, które leczy koronawirusa. Oni tego nie mają w H P L-u i pani doktor nie wypisze. Nie ma takiej możliwości, bo ona ma instrukcję, na jaką chorobę, jakie lekarstwo. A to, że W G R K nie jest w tym ujęty, to oni tego nie wypiszą. Nie ma podstaw. A ludzie w domu dostają zapalenia płuc, umierają. W domu. Później dostają się do szpitala, tak samo umierają. Tysiące ludzi. Bo ci bandyci przekupieni są przez nierząd panujący w Polsce, służący kolaborantom. Zaświadczenie jest, oni nie chcą tego obejrzeć nawet. No niestety nie da się spokoju zachować, ja już jestem tak wykończony. Wiele spraw sądowych są uniewinnienia, są też, są też wyroki winny, od których się odwołuję. Zostałem napadnięty przez Straż Miejską i sprawa jest w prokuraturze. Szanowni, chcę wam powiedzieć, że tak długo, jak długo będziecie się bać tego systemu, tak długo Polacy będą pozbawiani życia, będą mordowani przez ten system.
Jesteśmy okradani z zasobów naturalnych. Mało kto wie, że mamy ogromne pokłady zasobów naturalnych. Setki bilionów złotych. Oto jest walka. Dlatego tak o Polskę walczą. Dlatego średnia stref, yy, yy, średni kapitał... Yy, no brakuje mi słów już. Zdenerwowanie. Średnia klasa nie mogła się tworzyć w Polsce, ponieważ Polacy mają być biednym narodem i czekać na pięćset plus, jeszcze jakiś plus. A obce korporacje oczywiście pieniądze dają, bo oni sobie odbiorą w zasobach. Czym polski rząd, co daje pod zastaw, pod te pożyczki, które tak chętnie kapitał żydowski daje rządowi PiS, żeby przetrwał, żeby wprowadzić nam to, co właśnie wprowadził z pomocą polskiego kościoła. Bez kościoła by się to nie udało. Może mi pani odpowiedzieć, czy zrobicie to prześwietlenie, bo ja czekam. Proszę panią, czy pan, ja pani powiedziałem, że ja nie mogę zakładać maski. Mi nie wolno zakładać maski. Czy pani y, y, słyszała, co powiedziałem? Ja tutaj mam zaświadczenie, do którego pani nawet y, nie chce spojrzeć. Wy łamiecie prawo, po prostu jesteście przestępcami. Proszę o jednoznaczną odpowiedź i zaświadczenie, że odmawia mi pani wykonania badania prześwietlenia płuc. Jestem po ciężkiej chorobie, muszę to mieć jak najszybciej zrobione. Czy pani mi odpowie? Czy ja jestem człowiekiem, proszę panią? Ja nie jestem powietrzem. Nie jestem obywatelem. Proszę? Ta pani mówi, że jak założę maseczkę, to zostanę przyjęty. Proszę panią, proszę mi dać na piśmie, jeszcze raz to powtarzam, że odmawiacie mi wykonania badania Tak, proszę mi to dać. Proszę mi to dać. To co, ja mam czekać? Mam czekać? Źle się czuję, źle się czuję. Mam czekać? Czy będzie pani ze mną rozmawiać? O co tutaj chodzi? Proszę panią, czy pani nie rozumie? Tutaj, proszę bardzo, zaświadczenie. Pokazuję go pani. To jest wszystko zgodne z prawem obowiązującym w Polsce. Pani w tej chwili łamie prawo. Będzie pani karnie odpowiadać. To jest przestępstwo. Pani dokonuje przestępstwa. To nie jest wykroczenie. Za to grożą lata więzienia. Mogę prosić pani nazwisko? Dlaczego pani mnie ignoruje? Proszę panią. Oni w ogóle nie chcą rozmawiać. Ja mam... To mi pokazywała. Obowiązek zasłaniania nosa i ust na terenie przychodzi, przychodni. Nieważne jest, nieważna ustawa, nieważne są zaświadczenia. Oni za kasę nas mordują po prostu, ludzie. Za kasę nas mordują. Ile pani zarabia teraz? Ile pani teraz zarabia? Ile lekarz zarabia? Te parę srebrników spowodowało, że w ten sposób z ludźmi postępujecie? Z człowiekiem? Dlaczego wy to robicie? To są działania ludobójcze, to się nie przedawnia.
Proszę panią, czy wy zrobicie to badanie? Ostatni raz pytam, proszę o odpowiedź. Pani mówi, że bez maseczki nie będzie badania. Proszę panią, ja pani pokazuję zaświadczenie, które zwalnia mnie z noszenia maski. Halo, pani jest wykształconą osobą, dociera coś? Czy jakiś organ w pani organizmie już nie funkcjonuje? Czy pani mi wypisze zaświadczenie, że odmawia mi się wykonania badania? Proszę o odpowiedź. Proszę panią, ja pani nie słyszę. Może pani tutaj otworzyć te drzwi? Może pani podejść? Żeby porozmawiać ze mną, nie w ten sposób jak teraz, tylko żebym ja panią słyszał. To może pani mnie wpuścić? Proszę zaświadczenie, że pani odmawia wykonania badania. Tylko tyle. Jestem osobą po ciężkiej chorobie, już to mówię któryś raz, jak najszybciej mam mieć zrobione badanie prześwietlenia płuc. Tutaj każda godzina jest ważna. Mogę prosić trochę wody, bo źle się czuję. Mogą panie mi podać troszeczkę wody?
To sobie pan usiądzie, jak się pan źle czuje. To jest krzesełko. No.
Te panie mnie nie chcą przyjąć, bo ja bez maski, a mam zaświadczenie, że nie mogę, że nie mogę nosić.
No, bo niestety.
Proszę nie wchodzić nam tu siłą, proszę nam nie wchodzić.
Proszę panią, ja nie, ja nie wchodzę. Ja nie wchodzę. Bardzo pani dziękuję.
No mamy problem.
Proszę panią, czy pani mi to zaświadczenie napisze?
Ale jakie ja mam zaświadczenie panu napisać?
Że odmawia mi się wykonania zabiegu.
Ja mo- pan został poinformowany przez lekarza, że ma pan przyjść do nas na badanie w maseczce.
Proszę. Absolutnie, ja mam zaświadczenie. Ja mam zaświadczenie i zgodnie z prawem obowiązującym na terenie Rzeczpospolitej Polskiej się zachowuję. Pani łamie prawo. To chcę pani powiedzieć, że pani łamie prawo.
Straszy Sierżant Policji Komisariat w Łaziskach Górnych się kłania.
I no fajnie, kolejny raz ktoś wezwał policję.
Pan, pan nie chce y, założyć maseczki do badania lekarskiego, znaczy do badania y, płuc.
Kto wezwał policję? Przepraszam.
Został powiadomiony przez lekarza y, wystawiającego, że ma pojawić się u nas ze skierowaniem i w maseczce.
Mhm.
Wskażę pan, żeby miał.
Pan doktor mnie nie badał, nie chce mnie zbadać. Byłem u lekarza, Muszera, powiedziałem, żeby mnie zbadał, bo mam pewne przeciwwskazania, że nie mo no, mogę nosić maski. Jestem po zabiegach, operacji
A ma pan zaświadczenie? Mhm.
i jeszcze, jeszcze inne schorzenia, o których nie będę mówić do kamery.
No.
Aha, rozumiem.
Mhm. I co, i ten?
Czyli pan jakiś dokument...
Ten lekarz odmawia mi...
Ja pana rozumiem, na początek, jakiś dokument.
Chwilę, ja tylko powiem, żebyście państwo mieli ogląd sytuacji.
Mhm.
Ten lekarz,
Proszę pana, ja to słyszałem, ja to słyszałem
Proszę panią teraz do mojego
kierownik...
setki razy.
telefonu doktor Muszę
Ale co pan słyszał? Bo,
Myśmy, myśmy to słyszeli
wystawiał
bo ja jeszcze nic nie powiedziałem.
setki razy. Dobrze, proszę pana, jakiś dokument poproszę od pana.
yy, skierowanie.
Odmawia mi się Bogdan Gizdoń.
Ale dokument tożsamości.
Bogdan Gizdoń panu mówię.
Proszę pana, ja pana nie znam, muszę potwierdzić jakiś pana dane.
Ja pan, proszę sobie znaleźć. Ja panu mówię Bogdan Gizdoń, Łaziska Górne.
Panie szanowny, informuję pana o tym, informuję pana o tym, że jeżeli pan jest w posiadaniu dokumentu tożsamości, a mi nie odmówi po, po, podania czy ukazania, popełnia pan wykroczenie, popełnia pan wykroczenie określone w artykule sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć paragraf jeden kodeksu wykroczeń.
Proszę pana, ale pan może sobie w bazie sprawdzić. Absolutnie. Absolutnie. Ja panu, ja panu mówię, nazywam się Bogdan Gizdoń. A nie strasz mnie pan y, y, paragrafem.
Ja pana nie straszę, ja panu tylko mówię.
Pan jest młodym człowiekiem, pan służy zbrodniczemu systemowi, który pozbawia tysiące ludzi, tysiące Polaków pozbawia życia. Pan temu systemowi, czy z pana, pana dzieci będą dumne za chwilę? Jak ten system, jak ten system przeklęty, zbrodniczy system Polacy wyślą w kosmos, to, to
Tak, dokładnie. Proszę pana, ja nie będę z panem o tym dyskutował. Krótka piłka. Posiada pan przy sobie dokumenty, czy nie? Posiada pan przy sobie dokumenty, czy nie?
nie.
Nie posiada pan. Dobrze.
Dobrze, dobrze.
No i dlaczego pan to robi?
Dobrze, wie pani co?
Powiedziałem Bogdan Gizdoń, pan może sobie sprawdzić.
Proszę pana, wykonuję czynności. Jeżeli panu się nie podobają moje czynności, ma pan prawo do zażalenia do właściwego miejscowego prokuratora.
No, no, proszę pana, a zanim pan zacznie czynności, proszę od początku, przychodzi pan na interwencję i jak się pan ma zachować?
Proszę pana, przedstawiłem się panu już na początku, to że pan nie słyszał.
Ja sobie to chcę zapisać.
Starszy sierżant Jakub Halicki z Komisariatu Policji w Łaziskach Górnych.
Starszy sierżant Jakub Halicki. I a pani?
Sierżant Bogumił Siekaj. Już żeśmy jak wchodziliśmy.
Sierżant Bogumiła Sieka.
Bogumił Siekaj.
Bogumił Sieka?
Tak, Siekaj, tak.
Pani? A, Bo, Bogumił Siekaj.
Siekaj, tak. Bogumił Siekaj Katarzyna. Tak. Takie nazwisko.
Nie, ale chodzi mi o imię.
Katarzyna, mówiłam. Bogumił Siekaj Katarzyna.
PESEL pana.
Okej.
Pamięta pan PESEL?
Pamięta pan PESEL?
Pamiętam.
To poproszę.
Kto wezwał policję?
Proszę pana, nie wiem, a jeżeli nawet jeżeli bym wiedział, nie...
pięć osiem zero trzy zero sześć osiemnaście cztery trzy cztery. Proszę pana, mam skierowanie na badanie, jestem po ciężkiej chorobie.
No rozumiem.
Jak najszybciej musi być zrobione prześwietlenie płuc. Nie mogę nosić maski.
Ja tutaj rozmawiałam z panem.
Nie mogę nosić maski.
Ale da pan dokończyć koleżance.
Ja rozmawiałam przed chwilą tutaj z panem doktorem i on powiedział, że nie ma pan żadnych przeciwwskazań do noszenia tej maseczki.
On sobie powiedział, niech mnie zbada i później powie.
No ale dobrze, ja mówię to, co ja informację uzyskałam, ale niech pan na mnie nie krzyczy, ja na pana nie krzyczę, proszę pana.
Ja pani mówię, że on mi odmówił właśnie, byłem. Ale ja normalnie mówię. No wie pani, mogę być
Proszę pana,
Pan podnosi głos.
zdenerwowany? Mogę być zdenerwowany tą interwencją? Mogę.
Podał mi pan błędny numer PESEL.
pięć osiem zero trzy.
Jeszcze raz, powolutku, niech pan...
Sekundkę. Spokojnie, nigdzie nam się nie spieszy, prawda?
No mi się spieszy akurat.
Dobrze.
A wy zabieracie mój drogi czas. Już dawno byłbym po badaniu.
Ale pan, ale...
Dawno.
Przykro mi, ale to nie do nas pretensje.
Każda godzina jest ważna w tej chwili.
Panie szanowny, panie szanowny, nie do nas pretensje.
Ale to nie o to chodzi.
A do kogo? Przecież wy służycie zbrodniczemu systemowi.
Do samego siebie, proszę pana. Do samego siebie pretensje, proszę pana. Zapraszam do urny wyborczej.
Dlaczego pan nie ma imiennika?
Proszę?
Dlaczego pan nie ma imiennika?
No widzi pan, mówię, zapraszam pana do złożenia skargi.
Dlaczego pan nie ma imiennika?
Nie będę...
Niepełne umundurowanie. A pan interwencję podejmuje.
PESEL od pana. Proszę pana, PESEL od
Na,
Proszę pana,
pana poproszę.
pod, na jakiej
proszę pana.
Artykuł piętnasty ustawy o policji.
podstawie jeszcze?
Proszę pana, informuję pana, aby pan wykonał polecenia i współpracował z nami. Dobrze?
Ja współpracuję cały czas.
Dobrze, numer
Proszę podać PESEL.
Tylko jestem
PESEL.
pięćdziesiąt osiem.
zbulwersowany całą sytuacją.
Dobrze. pięćdziesiąt osiem.
zero trzy zero sześć
Mhm.
Mhm.
osiemnaście. Jestem zdenerwowany.
Ale ja rozumiem pana. Ale po co się tak denerwować? Nie ma coś od razu.
Ech, jak to po co? Jak to po co? Widzi pani, że nie chcą mi udzielić, nie chcą badania?
zero sześć osiemnaście. zero sześć osiemnaście.
zero trzy zero sześć osiemnaście cztery trzy cztery. Ja bardzo impulsywnie pod, podchodzę do tych interwencji, ponieważ już mam, miałem wiele tych spraw.
pięćdziesiąt osiem. Dobrze.
Mhm.
Policja nagminnie łamie prawo, łamała prawo w zeszłym roku, w tym roku, początek w tych zdarzeniach, które miały miejsce. Ja nie mogę nosić maski, a wy wymuszacie na mnie.
Pana, nie wiem.
Chwila!
Nie.
Teraz ja mówię!
Proszę pana, niech pan na mnie krzyczy.
Ter, teraz ja mówię!
Proszę pana,
Proszę usiąść. Proszę usiąść.
Teraz ja mówię!
proszę sobie usiąść.
Proszę usiąść.
Nie będę siadał!
Proszę usiąść.
Ja
Proszę pana,
Proszę wykonywać.
sobie...
proszę sobie usiąść.
Ja... Co ty robisz? Co ty robisz, bandyto? Kurwa mać! Atak na mnie! Atakuje mnie policjant! A jo, a jo nic nie robi!
Ała!
Co ty, bandyto, robisz?
Podaj rękę!
Co ty, bandyto, robisz?
Wykonuj polecenia, podaj rękę!
Co ty robisz? Człowieku, co ty robisz? Au!